W tym momencie omówimy jeszcze pętlę for, czyli pętlę, która jest przeznaczona głównie do wykonywania kodu określoną liczbę razy. Czyli pętla ta powinna być wykorzystywana wtedy, jeśli na przykład wczytujemy dane z pliku.
Analizę instrukcji złożonych rozpoczniemy od instrukcji warunkowej if. Instrukcja ta pozwala na wykonanie bloku kodu w zależności od wartości warunku podanego w tej instrukcji. Kolejną grupę instrukcji złożonych stanowią pętle. Pętle pozwalają na wykonywanie bloków kodu określoną liczbę razy. Pierwszy rodzaj pętli stanowi pętla while.